Pierwszy pojedynek dzisiaj to pojedynek z ruchem, a pierwszym przeciwnikiem jest kolega ze Stanów. To jest oczywiście Sri Lanka. Przeciwnik w ogóle kliknął południe Indii, tysiaka mu zabieram. To jest dosyć dużo. Runda druga to Senegal, najprawdopodobniej Senegal i oczywiście Afryka. Jakie dokładnie będzie to miasto, to nie wiem, ale raczej nie ma to znaczenia. Kliknijmy sobie Toubę. Okej, byliśmy w tamtej południowej części. Kilometry z przeciwnikiem podobne, zabieram mu dziewięćdziesiąt cztery. Runda trzecia to Ameryka Południowa. Pierwsza do głowy mi przyszła Boliwia, później Peru, ale wydaje mi się, że jest to Boliwia. W okolicach bliżej Sucre, chociaż może La Paz jednak. Nie, najpierw myślałem o Sucre, więc tak też klikam. Jednak La Paz. No i tu jest ponad trzysta kilometrów różnicy, osiemset osiemdziesiąt sześć H P tracę. Runda czwarta, bardzo mocno polski vibe i jesteśmy w Polsce. Jest to oczywiście Polska. Yy, Kielce. Kielce to jest najbliższa, większa miejscowość. siedemset osiemdziesiąt sześć. Kielce są oczywiście tutaj. Droga siedemset osiemdziesiąt sześć to jest ta droga. Straczynek. Strawczynek, przepraszam. Tu jest Strawczyn. Okej, tu jest Strawczynek i miejscowość jeszcze Chełmce. Więc my możemy być gdzieś tutaj po prostu. Tak by to nawet pasowało. Prawie idealnie, jeszcze troszkę na północ. trzysta przeciwnikowi zabieram, przeciwnik pod Krakowem. Runda piąta. Zaczynamy od teraz mnożnik. Jesteśmy w Ameryce Południowej. To chyba jest Boliwia. Dobra, klikam. I dokładnie, była to Boliwia. Przeciwnik postawił na Argentynę niedaleko granicy z Chile. Prawie cztery tysiące mu zabieram. Przeciwnikowi została już bardzo mała ilość H P, a to jest oczywiście Gwatemala. Gwatemala. Klikam po prostu okolice stolicy. Przeciwnik nie wiedział, że to jest Gwatemala. Postawił na Ganę i wygrywamy ten pojedynek. czternaście elo na plus. Okej, pojedynek drugi mamy z Polakiem. Jest to teraz pojedynek w wersji no move, bez ruchu. Ruch jest lewostronny, mamy z tyłu żółte blachy, są wysokie znaki. To jest Wielka Brytania, ale wydaje mi się, że możemy być na wybrzeżu. Ale gdzie klikać? W sumie nawet nie wiem. Kliknę tutaj. No, z tym, że, z tym, że byliśmy na wybrzeżu, miałem rację, ale bliżej Norwich. Ja postawiłem na okolice York. Byłem trochę bliżej. Jakiś lekki damage przeciwnikowi zadałem. Mamy taki znak. Język niemiecki. No i to będą chyba po prostu Niemcy. Gdzie? Nie wiem, ale kliknę okolice Hamburga. Kurczę, miałem rację z tym Hamburgiem. Ładny gest. osiemdziesiąt dwa kilometry od celu, pięćset zabieram przeciwnikowi. Czym jest runda trzecia? To jest Panama? Yy, tak, tutaj była ta miejscowość. Przeciwnik troszeczkę bliżej, no dziesięć kilometrów. Mamy kolejną rundę. Czechy, powiedziałbym? Chociaż patrząc na te wzgórza, to może to jest Słowenia, chociaż nie wiem, czy te domy nie są za bardzo... Nie myliłem się, była to Słowenia. Przeciwnik właśnie z Czech, tysiaka zabieram. Runda kolejna. Jesteśmy w Afryce, w Nigerii. Nie wiem, kliknę po prostu okolice Enugu, yy, bliżej Ibadanu i przeciwnik tutaj ładnie. Była to pierwsza runda z mnożnikiem, tracę tysiąc czterysta. To są oczywiście Włochy. Ja się bardzo słabo znam na Włoszech i, i nie wiem, gdzie tu będziemy dokładnie. Powiedziałbym, że to będą południowe Włochy, ale mogę się mylić. Klikam Sycylię.
Okej, troszeczkę tutaj tracę, przeciwnik blisko. Były to południowe Włochy, ale nie aż tak bardzo. Runda numer siedem, dwa i pół mnożnik. Co tam jest napisane? Ciężko mi to rozczytać. No wygląda to na język hiszpański, powiedziałbym, że to będzie Kolumbia, ale trzeba by na pewno. No nie wiem, nie mam tu innych myśli, klikam Kolumbię. Razem z przeciwnikiem byliśmy w Kolumbii, a była to Boliwia. Tracę siedemset H P. Mnożnik razy trzy i jesteśmy... Może to jest Boliwia? Boliwia albo Peru? Klikam Boliwię, może tutaj stracę. To była Boliwia. Przeciwnik trzysta siedemdziesiąt metrów od celu. No ja trzydzieści kilometrów, ale był bardzo blisko. Runda numer dziewięć, mnożnik trzy i pół. Jesteśmy w Czechach bądź Słowacji. Czy widzę jakąś tabliczkę typową? Tutaj, język. Chyba bardziej Czechy. Kliknę okolice Brna. A jednak Słowacja, no już niedaleko granicy z Czechami. Przeciwnik sto kilometrów bliżej, tracę dziewięćset H P. Zostaje mi ostatnie tysiąc trzysta H P, a runda dziesiąta, już poczwórny mnożnik to... To jest Tunezja? To wygląda, jakby miało być flagą Tunezji. Tak, to jest Tunezja, bo mamy arabski, mamy francuski. Czy to jest po prostu Tunis? Może, ale to nie musi być po prostu Tunis. I tu jest właśnie ten problem, bo może to być na przykład Suza. Czy opłaca mi się ryzykować? Nie, nie opłaca mi się ryzykować. Kliknę tylko tak troszkę pod Tunis. Suza, przeciwnik dziewięćdziesiąt kilometrów bliżej, tysiaka tracę. Mniej niż czterysta H P na moim koncie, a zaczynamy cztery i pół mnożnik. Jak tak dłużej na to patrzę, to powiedziałbym, że to będzie Malezja. Są czarne naklejki, więc to jest główna wyspa. I powiedziałbym, że to będzie dosyć południowa, dosyć południowa część, e, tej głównej wyspy, ale tak bliżej Kuala Lumpur. cztery i pół mnożnik, mam czterysta H P, przeciwnik cztery koła. I przeciwnik jest ode mnie, no, sto kilometrów bliżej. Niestety przegrałem. Minus dwanaście elo. Jeszcze jeden pojedynek w wersji No Move. Y, Przeciwnik pochodzi ze Szwajcarii, jak dobrze widziałem. Taki krajobraz. Gdzie my możemy być w tej Australii? Kliknę chyba po prostu na Wiktorię, bo no ja na Brazylii, na Australii y, się jakoś bardzo nie znam. Okolice Sydney. Jestem trochę bliżej niż przeciwnik, postawił na Queensland, sześćset mu zabieram. Runda numer dwa, jakiś kraj bałtycki, na to wygląda. Jaki dokładnie? Jeszcze nie wiem. Tutaj coś mamy, ale nie jestem tego w stanie przeczytać. Szczerze nie wiem, czy to nie jest po polsku nawet. Świeże pieczywo. Ale gdzie w tej Polsce? Leszno może tutaj jest? Albo jakieś leszcze? Leszek. A, Leszek. Leszek świeże pieczywo. Ale gdzie jest Leszek świeże pieczywo, to nie wiem. Na pewno gdzieś w Polsce, nad Łodzią. Okej. Śladków mały. Przeciwnik na Litwie. Coś tam mu zabieram. A co my tutaj mamy? Albania? Chyba to będzie Albania. Kliknijmy Tiranę. Dokładnie tak. Przeciwnik postawił na Rumunię. Ponad tysiaka mu zabieram. Runda numer cztery. Turecki. To będzie Turcja. Kliknijmy tu. Dużo bardziej na wschód, już niedaleko granicy z Irakiem. Zabieram mu osiemdziesiąt. Zaczynamy mnożnik i jesteśmy w Kirgistanie. Charakterystyczne auto, wszystko jest jasne. Tiko. Tu jest jedno Tiko, tu jest drugie Tiko. Oj, oj, oj. Prawie przez to, że zagapiłem się na Tiko, bym nie zagesował, ale udało mi się, jestem dziesięć kilometrów od przeciwnika bliżej. Runda numer sześć to podwójny mnożnik. Jesteśmy najprawdopodobniej w Azji. Ruch jest lewostronny, język jest tajski. Jesteśmy oczywiście w Tajlandii. Kliknijmy trochę nad Bangkok. Znowu mieliśmy bardzo podobne gesy i znowu ja trochę bliżej, siedem kilometrów, trzydzieści cztery punkty. dwa i pół mnożnik i jesteśmy w Brazylii, tak? Chyba to jest Brazylia. Patrząc na ten krajobraz, to taka Brazylia wschodnia, wschodnie wybrzeże w sensie. Ale nie wiem, jak bardzo na północ, trochę się boję tej rundy, patrząc na to, że to jest dwa i pół mnożnik. Kliknę gdzieś tak tutaj, może jeszcze trochę bardziej na północ, albo na wschód jeszcze, tutaj, no nie wiem. Okej, to było jednak południe Ekwadoru i ja przegrywam ten pojedynek. Minus piętnaście elo. Pojedynek bez ruchu, przeciwnik z Finlandii, runda pierwsza. Wygląda jak Sri Lanka albo Indie, ale chyba to są Indie, tak. Indie oczywiście to R N G, więc kliknę okolice Jaipur, czy bardziej w środek. Dobra, kliknijmy Jaipur. Niedaleko granicy z Nepalem byliśmy, przeciwnik trochę bliżej, stóweczkę niestety tracę. Runda druga, Hiszpania bądź Portugalia. Powiedziałbym na pierwszy rzut oka, że Portugalia. No klikam Portugalię po prostu. Dokładnie tak, przeciwnik kliknął w stolicę, jest ode mnie stówkę bliżej, tracę dwieście osiemdziesiąt. Runda numer trzy, wygląda dosyć ciekawie. Bym powiedział nawet, że bardzo ciekawie. Tutaj jest język chyba japoński albo chiński, nie wiem. Taki baner. To będzie oczywiście Azja. Ruch jest prawostronny, to co, Filipiny? No na to wychodzi, bo gdyby był lewostronny, podejrzewałbym tu Indonezję, ale jeżeli mamy prawostronny, no to muszą być to Filipiny. Gdzie? No kliknę gdzieś w środek, no bo raczej nie wydaje mi się, że byłyby to okolice stolicy czy, czy Davao. Chociaż, tak jak mówię, ciężko tu powiedzieć. A no jednak to była Indonezja, czyli ten, czyli jednak ten ruch uliczny, który widziałem, no nie był taki właśnie, jaki widziałem. To jest Szwecja. Kliknijmy gdzieś tutaj. Jeszcze bardziej na północ i przeciwnik znowu ode mnie bliżej. sto osiemdziesiąt kolejny raz tracę. Pierwsza runda z mnożnikiem i mamy Stany. Co tutaj jest napisane? Ciężko mi to przeczytać. Coś takiego tutaj. A to jednak była Kanada. I przeciwnik osiemset kilometrów bliżej. Tutaj niestety trochę stracę. Prawie dwa tysiące. No powoli ten mnożnik można odczuć. Co my tutaj mamy? Ekwador. Fajnie. Przeciwnik tego nie zauważył i kliknął Peru. Czy to wystarczy, bym z nim wygrał? Tak, to wystarczy. siedemnaście elo, spoko.